Zapowiadał, że nie będzie trzech godzin, a jednak dużo rzeczy poruszył w czasie tego expose.
Nie doszacował. Miał za dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia i szkoda byłoby, gdyby skracał to wystąpienie i nie powiedział tego wszystkiego, co powiedział.
A co panu się najbardziej podobało? Ten, ten rozdział o wspólnocie, o tym, że dzisiaj trzeba się pojednać?
Poczucie, poczucie humoru i cięta riposta, jaką prezentował nasz nowy premier.
No tak, tylko na co my przede wszystkim powinniśmy dzisiaj patrzeć, jeżeli patrzymy na ten przyszły rząd? Jak ten rząd będzie pana zdaniem wyglądał? Co będzie robił na początku?
Ja dobrze ten program znam, to sto konkretów zostało już o, z trzy miesiące temu i je przestudiowałem bardzo dokładnie. To jest obraz stanu Polski i bardzo celny obraz tego, co nowy rząd musi zrobić, nie powinien, nie będzie chciał, musi zrobić, żeby Polska wróciła na swoje miejsce w Europie.
Prawo i Sprawiedliwość odseparowało od Europy. Dzisiaj jest takie poczucie w Koalicji Obywatelskiej.
A nie pamięta pani, jak przy każdej okazji okazywało się, że tak, Niemcy to oczywiście już historyczny wróg, Rosjanie historyczny wróg, Ukraińcy powoli zaczęli się stawać, Czesi, to jasne, bo się z nimi pokłóciliśmy o elektrownię i o węgiel. Wszędzie dookoła mieliśmy tylko wrogów. W ten sposób Polska nie może funkcjonować w nowoczesnej Europie.
A jak pan zareagował na te słowa Jarosława Kaczyńskiego o niemieckim agencie w stosunku do Donalda Tuska?
To straszne. To jest po prostu straszne. Ja dobrze znam Jarosława Kaczyńskiego, powiedziałem nawet, że bardzo dobrze, bo razem studiowaliśmy, byliśmy w jednym seminarium u profesora Erlicha, no było to dawno, bo na studiach prawa, ale tego się nigdy po nim nie spodziewałem, że wtedy by się na pewno tak nie zachował. Co się z tym człowiekiem stało? To było po prostu oburzające, że można stanąć i tak w twarz powiedzieć, ty jesteś agentem niemieckim. No, nie, to oburzające.